Na Ruinbergu przeciwko szóstkom. Nasz widz gra T dwadzieścia dziewięć. Używa działa, które jest tutaj działem mniejszego kalibru. Mamy tutaj dwa działa, jest to dziewięćdziesiątka, jest to sto pięć. Jeszcze jest siedemdziesiątka szóstka, ale nikt jej nie używa. No i co? No i tak to wygląda, no. Tak to, moi drodzy, wygląda. Używamy działa, które na szczęście jest optymalne, bo sto pięć dostała nerfa. Ta pozycja jest spoko, no dopóki nie ma nikogo przed nami. Gdyby ktoś był za tym nasypem, no to byłoby słabo. Ale ja bym to M sześć obijał, co nie? M sześć nie jest problemem. Mógłbyś podjechać do przodu, podjechać parę metrów i zacząć walczyć z M sześć. Nie wydaje mi się, żeby to było złe. Strzelił. On ci nie przebije tak łatwo. No, T cztery jest niebezpieczny, ale tylko jak pokazujesz kadłub. M sześć takie troszeczkę tutaj wydaje się być nierozgarnięte. Prawdę mówiąc. Oj, to weszło, weszło ładnie, kurde. Zdziwiony jestem, że to ci siadło. W tego T dwadzieścia dziewięć w dach, tak strzeliłeś. M sześć śmiało tutaj walisz z golda, ale nawet z golda by nie trzeba było, bo też by wchodziło. Ładnie. Ale to mówię, to tak trochę łatwo. Łatwo, łatwo. No ja bym, powiem szczerze, dalej wychylał. Ja bym wychylał. Ten T trzy czterysta nie wydaje mi się być takim problemem. Boisz się wychylać. Bardziej czekasz na ruch wroga. W garnek wejdzie, albo woni.
Antek w multi, czy jest jakiś D C dla graczy czasy albo jakiś ogólny, bo gdy wchodzi się ten z linka nic nie da się zrobić dziesięć złotych.
O, może przestał działać już, trzeba zaktualizować w takim razie. Jest Discord dla naszych klanowiczów w klanach pod randomki.
No gold bardzo dobrze, że bohater ma załadowane na oni, bo jednak to jest niebezpieczny czołg. On ma jeszcze trolla, więc może walnąć za siedemset z golda, jak przebije. Tutaj trzeba bardzo uważać, bo on może cię mocno pokarać. Jest priorytetem, jest wydaje dla mnie się najbardziej niebezpieczny. On tutaj trochę przestrzeliłeś, ale nic złego się nie stało. Wkleję na czacie prawidłowy link, dobra? Na czacie ci wkleję. W sprawie tego Discorda. Na Twitchu jest już link. Ja bym Onika, Onika. Tylko trochę tak duży kąt. Duży kąt strasznie. O, teraz lepiej. Na lewo albo na prawo od jarzma. Albo ten garnek. Ale on jest mniejszy. Celownik cię troluje, bo najeżdżasz na nasyp. To tak często się dzieje. Ale wiesz, że mógłbyś strzelać też tutaj, co nie? W to miejsce. Te garnki takie. <laughs> On ma na przodzie wyraźne, one są też do przebicia spokojnie. Sustono to łatwiutko, tutaj będzie przebite. Elegancko.
Turbo W siema, pomożesz spełnić mi marzenie P L S S S dziesięć złotych.
Witam serdecznie, zależy jakie, no. Nie wiem, czy jestem w stanie. No tutaj na hita go mamy, mamy full życie, więc to będzie łatwe. Pyk. Ale K W dwa, uwaga, powoli tutaj ja bym troszeczkę zwolnił. O! Kurde, a nie przymierzyłeś, ale mało zadał strasznie. Tylko sto dziewięćdziesiąt dwa. Na plecach masz. Ignorujesz, że na plecach masz y, jeden pojazd. T siedem osiem, no bo ogryzek. Wolisz iść pod damage. No skończymy go tutaj. Łatwo. No, dużo z golda walisz, trochę niepotrzebnie. Jako że nie masz full golda. Gdybyś miał full golda, to jeszcze spoko, ale tak to trochę... Szkoda, może będzie jeszcze coś twardszego, ale tutaj chyba już nie bardzo. O, ten strzał, że wszedł, to jestem zdziwiony. Ten nie był taki dla mnie pewny. Taki pewny, pewny. Light francuski wali mocno.
No i nie wiem, czy go zdejmiesz? Dasz radę? Ósmego fraga? Wydaje się, że ktoś inny będzie szybszy, ale zobaczmy. Może, może na farcie. Uwaga, uwaga! Niestety, chyba te sto pięćdziesiąt będzie szybsze. No właśnie, szkoda. No bo osiem fragów fajnie wygląda, lepiej niż siedem. No ale na T dwa dziewięć zrobić prawie siedem koła to jest super, moim zdaniem. To ja uważam, że to jest rewelacja. Naprawdę, na T dwa dziewięć zrobić siedem tysięcy, to siódmym tierem siedem tysięcy. Masakra. Dużo expa, strasznie. dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt siedem bazowego expa. Piękna bitwa, nie naprawdę. To jest w takim czasie rzadkość. Także giga gratulacje, to jest wyjątkowa bitwa. Pamiętaj, że masz jeszcze komendę wykrzyknik D C pod tego Discorda, co nie? To jak coś, to tak wiadomość w stosunku do ciebie, panie Antku. I bardzo dziękuję, panie Turbo. Eee, no. Tutaj jakiś link wysłałeś, ale niestety, no przepraszam, nie mogę w takie linki wchodzić, to jest niebezpieczne, także tutaj, no przepraszam, ale nie mogę wejść w ten link. Nie obraź się, ale takie rzeczy są niebezpieczne w sieci. Także przepraszam, ale no w ten link nie chcę wejść.